Chrum, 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 chrum. Iskrzy tylko między nami, jeżeli śpiewamy. Cześć wszystkim, ja jestem smav i dzisiaj zagram w Koło Plotka. Myślę, że jestem jednym z niewielu youtuberów, którzy nie mieli jeszcze żadnej dramy publicznej w internecie. I póki co się tego trzymam, chociaż może taka drama by mi napędziła trochę wyświetleń. Kto wie. Kto jest dla ciebie największą konkurencją? Na pewno youtuberzy, którzy nagrywają to samo co ja, aczkolwiek staram się nie patrzeć na to w ten sposób i staram się konkurencję traktować jako e, wyzwania. Jeżeli ktoś by mi zaoferował bardzo dużą ilość pieniędzy za zrobienie czegoś głupiego, to myślę, że bym to rozważył całkiem poważnie. <laughs> Jakiego challenge'u nigdy byś się nie podjął? Myślę, że nie dałbym rady zjeść jakichś jąder bizona.
Skończmy z tym porno na dzisiaj. Zacznijmy jeść.
Tak szczerze to marzy mi się udział w jakimś większym programie telewizyjnym typu Agent albo jakaś Ameryka Express, więc myślę, że dałbym radę i pasowałbym do tego.
No to jesteśmy w dupie, no.
Czy dalej po głowie chodzi ci funkcja prezydenta? O, widzę, ktoś tu zrobił dobry research. Myślę, zastanawiałem się nad tym ostatnio, ale myślę, że po tych wszystkich challenge'ach, jakie zrobiłem na YouTubie, no nie dałbym rady przebrnąć przed, przez kampanię wyborczą. Nie dałbym rady. Takie rzeczy by wyciągnęli, jak sobie rozbijam jajka na głowę chociażby, że nie. No chyba, że coś by się zmieniło w naszym społeczeństwie i to byłoby fajne wtedy, fajnie postrzegane. To wtedy może tak, ale póki co nie.
Nope.
Z którym youtuberem nigdy nie wejdziesz we współpracę? Uhuhu. Wiecie co? Nie wiem, czy mogę tak mówić, ale na pewno nie chciałbym wchodzić we współpracę z Kruszwilem.
Serio, spodziewałem się tego.
Noszę ze sobą zawsze gaz pieprzowy, żeby czuć się bezpiecznie. Szybkie strzały. Życie bez pizzy. YouTube. Moja praca jest moją przyjemnością. Breaking Bad. Bez pomidorów. Czas to wyjaśnić. Czy iskrzy między tobą a Sylwią Lipką? Przyjdźcie na festiwal, to się dowiecie. <laughs> Ale nie, Sylwia Lipka jest moją najlepszą przyjaciółką i iskrzy tylko między nami, jeżeli śpiewamy. W mojej, w mojej grupie przyjaciół, czyli Sylwia, Dominik, e, mamy, ta, mamy taki zwyczaj, że jak ktoś beknie albo puści bąka, to robimy żuberek i ten, kto ostatni zrobi coś takiego, to dostaje blaszkę w czoło.
Co cię wkurza w sieci? Wkurza mnie w sieci to, że dużo osób demoralizuje młodzież i nie ma na to żadnego wpływu. Jakby nie da się, nie można nic z tym zrobić. Mam taki nawyk, że jak tylko dotknę jakiejś publicznej klamki albo poręczy, to muszę umyć ręce jak najszybciej albo użyć mydełka tego odkażającego. Bo po prostu sobie wyobrażam, jak te bakterie po mnie chodzą. Smav, czas na quiz. Sprawdzimy, czy byłeś szkolnym leniem, czy pilnym uczniem. trzy, dwa, jeden, start. Śniardwy to jezioro w Polsce. Największe czy najgłębsze? A, <laughs> największe. Bitwa pod Cedynią odbyła się w dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku? Co Ania Shirley dodała do ciasta zamiast wanilii? Matko boska. Dajmy spirytus. <laughs> Twój wynik to siedem na trzynaście. Nie jest źle, ale do kompletu punktów jeszcze trochę zabrakło. Jeśli też chcecie sprawdzić swoją wiedzę na temat szkoły, to koniecznie sprawdźcie. Link w opisie. Co wkurza cię w Polakach? Wkurza mnie gburowatość. Że idziesz ulicą i wszyscy mają takie smutne miny i, i jak coś do nich powiesz, że dzień dobry albo coś, to tylko krzywo popatrzą i idą dalej. Jakby nie wiem. Jestem wielkim fanem Magdy Gessler i pewnego razu na Sylwestra przebrałem się za nią. Tu możecie zobaczyć zdjęcia. Dawaj przepis na twoje popisowe danie. Ostatnio zacząłem robić bardzo dobrą pizzę, tylko że przepis na to ciasto jest trochę skomplikowane, ponieważ to ciasto musi leżakować no około osiem godzin, ale najważniejsze jest to, aby dodać mniejszą ilość drożdży niż dają w przepisach, bo zazwyczaj w przepisach dają za dużo drożdży i użyć mąki do, dedykowanej do pizzy. Twój rekord slice of pizza. No jedna pizza to nie, nie jest dla mnie wyzwanie, żeby zjeść od tak, więc myślę, że półtora pizzy dałbym na luzie radę zjeść. Jak dbasz o formę? Podam wam sekret, co trzeba zrobić, żeby schudnąć. Przestać jeść złe rzeczy i się trochę ruszać. I to wszystko. Nie trzeba się jakoś bardzo ograniczać. Wystarczy nie jeść słodyczy. A pizzę można dalej jeść. Smav, teraz trochę sobie pośpiewamy. Widzowie w komentarzach będą musieli odgadnąć piosenki, które wymuczysz, wygwizdasz, wykwaczesz, wychrumkasz, wybzyczysz. Mu, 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 mu. Fiu, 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 gubię się pod koniec za każdym razem.
Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Kwa, kwa, kwa. Kwa, kwa. Chrum, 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 chrum. Chrum, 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 chrum. Chrum, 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 chrum. Chrum, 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 chrum. Chrum, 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 chrum. Chrum, chrum, chrum. Bzy, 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 bzy. Bzy, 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 bzy. Bzy, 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 bzy. Bałem, boję się nadal ciemności, można powiedzieć, ale bardziej w dzieciństwie się bałem. Dlatego spałem z lampką zapaloną. Czego nie wiemy o Jasiu Dąbrowskim? Dziękuję Plotek za zaproszenie. Mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak udaję Magdę Gessler, to koniecznie wpadnijcie na mój kanał na YouTubie e, oraz zapraszam was na mojego Instagrama. Pa! <laughs>